Vlog się robi. Cześć, witam was znowu. Jest wtorek, ale chcę jeszcze wrócić do weekendu. W weekend byłem na mszy w parafii w Dąbczu i nocowaliśmy przez to w Lesznie, bo to jest, to jest pod Rydzyną, czyli to jest e, znowu tam ponad siedemdziesiąt kilometrów od Poznania. Bardzo fajna parafia, bardzo fajny ksiądz. I wróciłem stamtąd dopiero po siedemnastej, dlatego trochę się opóźniłem z vlogiem. Wczoraj e, miałem taki dzień trochę na naukę, może bardziej, e, więc nie było zbytnio nic do nagrywania i dzisiaj pewnie też będę się uczył, taki mam plan. Kluczyk znowu mi się popsuł. Skleiłem go ponownie i do tego obkleiłem papierem. Myślałem, że będzie lepiej się trzymać, ale jednak nie. I tak pękło. Muszę znaleźć nowy sposób na to, żeby to działało. Jest zaproszenie do chóru i orkiestry Jordan, więc oczywiście przekazuję je dalej do Was. Zapraszam. Tutaj, o tutaj będzie link. A ja teraz chcę się zdrzemnąć przed pójściem na uczelnię. Później się jeszcze muszę umyć przed wyjściem. I dzisiaj będę przez większość dnia siedział na uczelni. Wracam po spowiedzi. Jak widzieliście, byłem w farze. Bardzo lubię chodzić do spowiedzi do fary i w ogóle samą spowiedź polecam, mega sprawa. Teraz pojadę gdzieś do sklepu kupić kartkę urodzinową dla koleżanki, do której idę w sobotę na urodziny, na osiemnastkę. Nie wiem, którą kartkę wybrać, czy tą, tą, może tą, albo tą. Nie wiem. Są jeszcze takie. W końcu wybrałem tą oto kartkę urodzinową.
Tu jest już uzupełniona jakiś, jakaś treść życzeń, ale ja chyba napiszę swoją i to jakoś zakleję czy coś. Cześć, jest piątek, późny wieczór i pojechałem ze Stasiem strzelać z łuku. Było całkiem fajnie. Samego strzelania nie nagrywałem, bo nie wiedziałem, jak ustawić kamerę i w ogóle co powiedzą na to ci ludzie tam. Ale może następnym razem, jak kiedyś przyjadę, to jeszcze to dogram. No i teraz będziemy wracać do domu. Samo strzelanie mi się całkiem podobało i nawet myślę, dobrze mi szło, ale myślę, że tak co tydzień nie będę chodził, od czasu do czasu może się zjawię. Jak kiedyś jeszcze będę zawoził Stasia, to może też dołączę do strzelania z łuku.
Siedzimy sobie z Gryśką na dworze. Nie, Grysia? Fajnie się tak siedzi raz.
Dzisiaj rano przyjechała nowa książka, więc od rana dużo czasu poświęciłam, kilka godzin chyba nawet. Poświęciłam na jej przenoszenie, przenoszenie paczek z książkami do magazynu. Tutaj jest ta nowa książka, tak ona wygląda, okładka. W środku jest tekst, ale też obrazki różne. To jest nowe wydanie starej książki. Chociaż jak się zastanowię, to ja chyba jeszcze tego nie czytałem, mimo że książka niby naszego wydawnictwa i powinienem ją czytać. Mieć ją przeczytaną, to jednak chyba nie, więc teraz pewnie będę to czytał. Nie zapomnijcie lajknąć, a nowych widzów zapraszam do subskrypcji.